Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Serdecznie witamy Was w kolejnym programie SPOTKAŃ Z WIARĄ. Dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu, bo aż w Norwegii, w kościele świętego Swituna w Stavanger. I moimi gośćmi dzisiaj są pani Elżbieta i pan Mateusz, którzy są Polakami. I kiedy przybyliście do Stavanger? Jak dawno?
Ja 13 lat temu.
13 lat.
Dla mnie 14 będzie już w tym roku. Minęło.
Czyli byliście bardzo młodymi ludźmi, kiedy przybyliście tutaj z rodzicami.
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie, już bez rodziców.
Samodzielni. <laughs>
Samodzielnie.
Tak.
Chcemy dzisiaj w uroczystość Świętej Rodziny rozmawiać o Ewangelii, którą przed chwilą słyszeliśmy, i tam Maryja z Józefem przeżywają pewien dramat, bo oto zgubił im się ich ukochany syn. Najpierw szukają go pośród swoich bliskich, w końcu przybywają sami do Jerozolimy w poszukiwaniu zguby. Wiadomo, że dla mamy, dla ojca jest to sytuacja dramatyczna. To się wyrywa włosy z głowy, to się dzwoni dzisiaj do wszystkich szpitali, do wszystkich posterunków policji, gdzie on się zgubił, gdzie on się podział. Spróbujmy się podzielić tym, jak wy odczytujecie tę Ewangelię o zgubieniu się Syna Bożego.
Chcesz zacząć? Czy ja mam zacząć?
Może zacząć pan, proszę.
Tutaj tak bym pomyślała, że zależy, jak daleko w przeszłość miałabym iść w dziejach mojego życia dotychczasowego. Natomiast u mnie to było tak, że to było takie zgubienie Jezusa nieświadome, to znaczy chodziłam do kościoła co niedziela, ale nie za wiele więcej, jakby jakaś tam Ewangelia, coś tam mi się o jedno ucho otarło, że to jest taka historia, czy taka i czasami tam odnajdywałam sens, ale bez większego zagłębiania się.
I też miałam dosyć bez żadnego wsparcia wspólnoty, bez jakiegokolwiek większego wysiłku z mojej strony. Polegało to na tym, że te jakby drogowskazy zostały zacierane przez moje własne sposoby myślenia i dla mnie to nie było takie jednoznaczne, co to znaczy w ogóle jakby poczuć tego Pana Boga, gdzie On jest. Więc przełom nastąpił w 2016 roku, właśnie kiedy Norwegia w zasadzie wypchnęła mnie. To jest dosyć śmieszna historia, bo pracowałam wtedy w banku, gdzie mnóstwo ludzi zachwalało Kraków, właśnie Norwegów. Gdzie pytałam, dokąd jadą, oni zawsze do Krakowa, kocham Kraków, jadę do Krakowa. Ja tak sobie myślę, co z tym Krakowem, bo ja jestem Polką, a mniej jestem w tym Krakowie niż ci wszyscy Norwegowie. No i tak pomyślałam, że coś z tym zrobię. I później więcej sygnałów ku temu było, że mam tam pojechać i pojechałam na Dni Młodzieży. Te właśnie w 2016 roku. To był rok Miłosierdzia Bożego. I tam no, tak się poczułam jak taka córka króla, która została na nowo przyjęta. Mam mnóstwo doświadczeń. Były to też lekcje. Każdego dnia było nowe doświadczenie. Pan Bóg mnie stawiał w takich sytuacjach akurat dla mnie, na przykład z wybaczeniem komuś, bo ja byłam w grupie włoskiej i też zrozumiałam włoski, o czym Włosi nie wiedzieli i na przykład takie coś usłyszałam, że ona nie jest nasza, że nie damy jej tych kuponów na jedzenie, ona nie jest nasza. I mnie to bardzo w sercu zabolało. I później Bóg mi powiedział, Pan Jezus, przebacz mu w sercu. I ja usłyszałam Boży głos w sercu i ja tak sobie pomyślałam, to chyba Pan Jezus mówi, ale numer, co to się dzieje, czy takie coś jest możliwe? No i pamiętam i ten człowieczek, bo on był pomniejszony, bo bus był wysoki, ja już siedziałam w środku busa i ten człowiek, który mi tak powiedział, taki malutki i sam jakoś tak się stało, że on taki malutki i tak patrzy w górę i mówi, dlaczego on tak na mnie patrzy? Ale na pewno to nie było tak, że on coś wiedział, że ja coś wiem, że ja mam mu przebaczyć, tylko Pan Jezus wykorzystał ten moment, go tam podstawił i on taki malutki i ja tak słyszę to, że przebacz mu, no i po prostu przebaczam ci. <laughs> I to było takie, to jest tylko przykład tej lekcji, ale kilka przeróżnych tego typu lekcji. Znalazłam portfel z bardzo dużą sumą, znaczy bardzo dużą, no zależy jak na to spojrzeć. I też był dylemat, co z tym zrobić. Mówię sobie, mogę sobie żyć tu w Krakowie przez tydzień jak król, ale miałam kupony na jedzenie, wszystko mi było tak u pielgrzymów, że tak powiem, przyjęta jako pielgrzym, więc nie potrzebowałam tego. Więc też tak oddałam te pieniądze na kościół i sobie mówię, co tu się dzieje? Coś jest na rzeczy, coś jest jakieś... I to były takie Właśnie jakby bardzo wyraźne znaki od Boga, albo też spotkanie kogoś zupełnie nieznanego mi i podzielenie się, czym dla tej osoby jest wiara. No od groma tak pięknych przeżyć, że to było takie pierwsze, kiedy właśnie poczułam, że odnalazłam tego Pana Jezusa. Wtedy właśnie.
Panie Mateuszu,
W tym kontekście, jak dla mnie, ta Ewangelia właśnie mówi o tym, że ci rodzice, gdy go zgubili, to wrócili do świątyni. I dla mnie właśnie ta świątynia nasza, ten Kościół, nasza wspólnota, którą tworzymy razem, jest też dla mnie tą podpowiedzią, że tam możemy znaleźć Jezusa, że tam należy wrócić i szukać Go właśnie wśród ludzi, wśród, tak, dla nas, dla wspólnoty uwielbienia, wśród uwielbienia, wśród wychwalania Boga, w Eucharystii, w mszy świętej. I tam właśnie mamy ten przystęp do Ojca przez Jezusa. Myślę, dla mnie to jest takie clue tej Ewangelii.
jak się czujecie w tym miejscu, gdzie w niedzielę jest chyba z 8 mszy świętych i właściwie co jedna to w jakimś innym języku, to po norwesku, to po polsku, to po angielsku, to znowu wietnamsku.
Wietnamsku, filipińsku, nie, filipińsku nie, po angielsku.
Więc taka wspólnota rzeczywiście Kościoła powszechnego.
To jest, ja mogę spróbować teraz, dla mnie to jest takie właśnie Królestwo Boże tutaj w pełni w tej Norwegii, bo mamy właśnie cały Kościół i jeszcze afrykańskie są grupy też.
Tak.
Erytrea bodajże jest tutaj dużą grupą i ten jest właśnie naprawdę barwny i różne kultury się przenikają, różne doświadczenia ludzi. I my też właśnie mamy też takie wydarzenie na Zesłanie Ducha Świętego, też organizujemy wielbienie z inną wspólnotą tutaj. I ten Kościół jest prawie pełny ludzi i są z różnych grup. I tam ta jedność jest, tak? W Chrystusie tutaj. To właśnie jest tutaj odczuwalne, tak dla mnie.
No dla mnie to też jest właśnie przepiękne, bo też tak właśnie jak patrzę na te wszystkie grupy i nieraz jak mamy jakąś uroczystość wspólną, to powiedzmy mamy tekst pieśni w różnych językach. No i tak człowiek nawet czasami spróbuje coś zaśpiewać po wietnamsku, mimo że nie do końca nawet nie może podejrzewać, co śpiewa, ale wie, że śpiewa tą pieśń maryjną, prawda? Natomiast jeśli chodzi o taką jedność katolików tutaj, To jest coś niesamowitego, bo teraz na przykład byłam na fotelu u Wietnamki, nie wiedząc, że ona jest katoliczką, czy chodzi do kościoła, czy nie, nie miałam pojęcia. I tak musiałam mieć zamknięte u niej oczy leżąc na tym zabiegu. I tak mówię, jeju, tu jest Jezus, czuję Pana Jezusa normalnie. I dosłownie i mówię, no tak, ona z Wietnamu to chyba chodzi, ale mówię z drugiej strony, jej nigdy nie widziałam. No i tak zaczęłam rozmyślać o tym, a w pewnym momencie otwieram oczy, patrzę, a tutaj na tej szafie Pan Jezus Miłosierny. Taki jak my tutaj mamy obraz Pana Jezusa Miłosiernego i ja normalnie aż mnie wbiło w fotel. I znowu poczułam taką właśnie więź z tą kobietą, mimo że zupełnie inny kraj, daleko, azjatycki, gdzie nigdy nie byłam akurat na Wietnamie. No także niesamowite doświadczenie. Jak to łączy, jakakolwiek to by nie była nacja, to jak wiesz, że Jezus Chrystus, ale tym bardziej jeszcze, że wiara katolicka, no bo to są te elementy takie.
Tworzymy jakby jedną rodzinę Bożą. Tutaj tego doświadczacie w jednym kościele, w jednej parafii.
Dokładnie.
Byłem na wielbieniu, które prowadziliście i było i po łacinie, i po polsku, po angielsku, po hiszpańsku. A rzeczywiście no, jeden Chrystus, który łączy nas, jesteśmy rzeczywiście braćmi i siostrami i mamy jedną matkę i jest jeden święty Józef, który też jest z nami.
I kiedyś mogłoby się wydawać to niemożliwe, prawda? Bo wieża Babel i pomieszane języki i jakby ten ogień komunikacji niemożliwy był do zrealizowania w sensie, ale w Duchu Świętym, no to jak każdy wie, w co wierzy i jest ten rozwój, w jakiego Boga wierzy, prawda? Także myślę, że ten Duch Święty po prostu połączył te nacje. Na początku naszych uwielbień ja myślałam, że nie jest możliwe. Ogólnie nawet takie jakby gdzieś tam echa słyszałam, że no w innych językach nie da się, to musi być jeden język, jedna grupa językowa i to wszystko, nie? Tak będzie i łatwiej, i bez jakichś tam nieporozumień i ten. Ale się okazuje, że wcale nie i każdy może włożyć coś bardzo wartościowego do wiary i tym bardziej, że przekraczamy jakby siebie, bo przekraczamy te różnice i kulturowe, językowe i jeszcze mamy kulturę norweską, <laughs> którą do tego wszystkiego trzeba gdzieś tam wcisnąć, bo to jest kraj, w którym przebywamy.
Katolicy stanowią mniejszość wyznaniową tu w Norwegii, bo jest was 1,6% chyba wszystkich.
Tak, aż trudno w to uwierzyć.
Tu jest właściwie jedyny kościół, a następny kościół katolicki jest chyba 80 kilometrów dalej. Jak się znajdujecie w takiej rzeczywistości, że stanowicie mniejszość?
Nie wiem, ja bym powiedziała, że chyba jest coś takiego, że im bardziej się jakoś tak docenia to miejsce, ten kościół, że się jednak go ma. A też niezwykłą radością jest, kiedy pojedzie się do innego miasta. Na przykład jak ja byłam na Wielkanoc u koleżanki w Bergen i tam wręcz po trzech różnych kościołach zostałam obwieziona, bo na każdą uroczystość do innego żeśmy szli, żeby jakoś tak, nie wiem, tak po prostu wyszło. Ale też w jednym kościele byłam, który był wynajmowany tylko na nasze uroczystości, więc nie był jako tako kościołem katolickim, tylko jako miejsce spotkania, ołtarz, wszystko było dla nas, ta przestrzeń została udostępniona. Ale tak samo jest też z Oslo, jakaś taka miłość do tych kościołów, że one są, nie? Że jednak bądź co bądź są.
Panie Mateuszu, jak Pan to przeżywa?
1,6%. Ja bym powiedział, że tego jest tutaj nieodczuwalne, tak? Gdy się przychodzi w niedzielę, ten kościół jest zawsze pełny.
Tak.
I dla mnie to jest, jak ksiądz podał tą liczbę, to ja tak trochę tak z niedowierzaniem, bo jest tutaj, jest ta jedność, tak, o której tutaj mówimy, jedność w Duchu Świętym, że ten kościół jest pełny tą niedzielę cały czas. Więc ja bym nie powiedział, że jest nas mniej, że jesteśmy mniejszością. Ja bym powiedział, że jesteśmy większością, bo ludzie wierzą tutaj i przychodzą do kościoła.
Jest, jak powiedzieliśmy, to doświadczenie świętej rodziny, że stanowimy taką Kościół jako rodzinę Bożą, gdzie jeden do drugiego jest bratem, siostrą, ale też przede wszystkim dlatego, że jest między nami Chrystus. Znaczy, możecie jakby zobaczyć, odnaleźć Chrystusa w drugim człowieku. Bo Chrystus, kiedy mówi o Ewangelii Mateusza w 25 rozdziale, że nie usłużyliście mnie, nie przynieśliście, nie odwiedziliście mnie, nie przyszliście mi z pomocą, to mówi o sobie, że jest w drugim człowieku. Jak to przeżywacie tutaj?
Jak ja mogę zacząć, to ja powiedziałabym tak szczerze, z ręką na sercu, że mnie było jeszcze przed rozpoczęciem uwielbień bardzo trudno właśnie, bo tak jak powiedziałam, 2016 to było to dotknięcie przez Pana Boga, ale później człowiek na tym właśnie takie odczuwalne było jakby takie jednak jakaś taka pustka, jakaś taka, takie myśli dochodziły, że powinno się może wrócić właśnie do kraju ojczystego, bo tam jest ta cała jakby pełnia, w sensie jest tak dużo opcji, czy to nawet rekolekcji, czy wszystkiego.
A samemu idąc i starając się jakoś to sobie poukładać, to było dosyć ciężkie, ale u mnie jezuici odegrali sporą rolę, bo tam istnieje wśród nich takie hasło, że widzieć i znajdować Boga we wszystkim. I ja tak, no dobra, no to we wszystkim, no to wszędzie, no to nie ma się czego bać. No i tak po kolei, jakby po sznurku do kłębka zaczęłam powoli tak się właśnie, no z wysiłkiem, nie powiem, że to tak mi przyszło tak, o, bo wcale nie. I też wiele miałam też, powiedzmy, trudności, jeśli chodzi o rodzinę, taką moją, dom rodzinny. No i tam właśnie tego Jezusa, prawda, znaleźć, a jak się nie odczuwa, to Panie Boże, no to narodź się tam. I takie wstawiennictwo modlitewne i też Panie Jezu, no to jak we mnie się narodzisz, no to jakoś zarazimy Tobą innych. No i takie były te zmagania różnego rodzaju. Ale myślę teraz tak, mam nadzieję bynajmniej, że jestem bliżej niż dalej, ale kiedyś byłam daleko <laughs> w tym temacie.
Ja bym się trochę odniósł do Eli właśnie, o tym, co mówiła, o tym odnajdywaniu człowieka. Że my właśnie w Kościele katolickim trochę gubimy tą wspólnotę, że chrześcijanin, który zostaje sam, bez wspólnoty, obumiera, tak? Jak ten winny krzew, ta gałązka obumiera, bo musi mieć dookoła siebie ludzi, otoczyć się tymi ludźmi, którzy też wierzą i wzmacniają się w tej wierze, budują siebie wzajemnie. Bez tego sami umieramy, tak? I ta nasza wspólnota, którą tutaj stworzyliśmy, nam bardzo pomaga w budowaniu siebie i w budowaniu Kościoła tutaj.
I kapitalną rzeczą jest to, że przełamaliście właściwie wszelkie bariery, i językowe, ale też i rasowe, i właściwie to, co mówi święty Paweł, że wszyscy jesteśmy kimś jednym w Chrystusie. Taka rodzina, święta rodzina, taką tutaj spotkałem w Stavanger. Wyjeżdżam stąd jakoś zachwycony dosłownie. W ogóle nie myślałem, że w Norwegii może być kościół przepełniony ludźmi.
Ale to jest
Wszyscy Norwegia to pewnie tak jak w Niemczech czy gdzieś indziej spotykałem jakaś garstka ludzi na mszy świętej. A tu żywy Kościół, żywa wspólnota, żywa Boża rodzina. Pozdrawiamy serdecznie święto Świętej Rodziny. Oby też między nami wszystkimi był Chrystus, żebyśmy mogli Go znaleźć, bo dzięki Niemu rzeczywiście tworzą się zupełnie nowe relacje. Pani Elżbieta, Pan Mateusz i ksiądz Robert pozdrawiamy i życzymy dobrego świętowania. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Boże.